Cześć, krótki film na temat tego, co się nazywa u nas zaklejkownikiem, a mianowicie czegoś takiego, co to jest i po co to jest. To jest krótki tylko filmik taki, żeby w skrócie powiedzieć, więcej zobaczycie, jak będziemy go używać na strzelnicy, ale ogólnie chodzi o to, że są różne podajniki do zaklejek, do tych, które się na tarczę nakleja, żeby zakleić dziury, i żaden mi nie odpowiadał, bo kiedyś sobie szukałem czegoś takiego, gdyż albowiem normalnie właśnie te taśmy, jak się je ma gdzieś tam w walizkach, torbach albo w kieszeni, to one się skręcają, zawijają, zaklejki są wszędzie, tylko nie na tarczy. I co ja potrzebowałem i co ja wtedy sobie pomyślałem na ten temat. Fajnie by było, jakby mieć coś takiego, co można mieć przy sobie na strzelnicy, czyli nie musimy tego podnosić specjalnie i z tym, tylko gdzieś na sobie, powiedzmy, możemy to założyć i dlatego jest kształt przypominający magazynek. O tych zaklejkownikach nagrywał też film Królik, gdyż albowiem jemu się one bardzo spodobały. I ja mu powiedziałem, że to było na wzór troszeczkę magazynka do kałasznika, a on przykładał do tego magazynek od Auera i twierdzi, że to jest bardziej tamto. Mi nie chodzi o to, jaki jest kształt i kąt zagięcia, tylko mi chodzi o to, że to wychodzi dosyć grube, dlatego że zaklejki 20 mm, które są takie najbardziej uniwersalne, po prostu muszą mieć troszeczkę jeszcze obudowy i jeżeli ktoś ma ładownicę do kałasznika, to pod względem szerokości bez problemu to wejdzie. Jak ktoś ma ładownice te, które mają twarde panele na wąskich brzegach, szmaciane jakieś tam na długich bokach i one są spięte gumkami, jakimiś tam różnymi takimi tego typu elastycznymi rzeczami, to do każdej wlezie praktycznie, czyli tak jak ja mam na magazynki właśnie auerowskie, augowskie na przykład ładownice, to się spokojnie wtedy mieści do takich ładownic. Jeżeli to będzie plasticzana ładownica zamknięta, to nie wlezie. Także da się tego użyć bardziej z ładownicą właśnie do kałasznika, natomiast do aerowskich zależy od typu ładownicy. I teraz co tu jeszcze jest? Tu jest jeszcze zaczepka. Tu mam specjalnie zdjętą, żeby ją pokazać. Ona jest zrobiona na szerokość paska M-LOK, czyli wszędzie na kamizelkę, właśnie na pasek z jakimś tam M-LOK, na mole. Czyli niezależnie od tego, czy na pasku, czy na kamizelce, czy gdzieś, na to mole wlezie. I teraz co tutaj jeszcze z tą śmieszną, małą, szczegółową rzeczą można zrobić? Można to po prostu zaczepić o spodnie albo o zwykły pasek do spodni, czyli generalnie jak mamy tylko kaburę, albo gdzieś tam nawet jeszcze pod ubraniem, bo sobie coś tam ćwiczymy takiego, to można sobie to po prostu za spodnie z tyłu też gdzieś zahaczyć i to będzie działać. I przede wszystkim to chodziło właśnie o to, raz, żeby mieć to przy sobie, no i chodziło też o to, żeby mieć różne kolory zaklejek, dlatego że jak robimy jakieś testy porównawcze, na przykład amunicji na skupienie, czy jakichś tam najróżniejszych rzeczy i potrzebujemy porównać, nie wiem, trzy właśnie grupy na przykład strzelone do jednej tarczy, czy nawet do dwóch tarcz, ale żeby było wiadomo, która była jaka tam i tak dalej, i tak dalej. Potrzebowaliśmy po prostu więcej kolorów, albo jak standardowo używa się tarczy Z czarnym środkiem, białym zewnętrzem, to przydałoby się chociaż dwa kolory zaklejek mieć, albo jak się używa ludzika tego wojskowego, czy tam jest taki żółty i zielony kolor, a potem się strzela na przykład do tektur IPSC, to jeszcze brązowy trzeci i tak dalej, i tak dalej. I wyszło na to, że właśnie te trzy kolory to jest taki optymalny rozmiar. Także stąd był ten pomysł i tak to sobie w tej chwili działa. Jeżeli chodzi o kolory, ja z założenia chciałem produkować tylko pomarańczowy. Parę osób pewnie pamięta w ogóle tę historię, kiedy odpisywałem, że czarnego nie będzie. O co mi chodziło? Chodzi mi o to, że z jakiegoś powodu bardzo duża część osób chce do broni mieć wszystko czarne. Nie wiadomo w sumie naprawdę dlaczego, ale to jest taki kolor jakiś tam przeważający. No i teraz tak, jak nie mamy tego zaklejkownika na sobie, tylko gdzieś go faktycznie odłożymy i nagle wszyscy idą do tarcz, my też byśmy chcieli iść i zakleić te dziury i nagle jest, gdzie to leży? Jak leży taki pomarańczowy, duży, przypominający magazynek, to naprawdę nie idzie tego zgubić, więc ja chciałem mieć tylko pomarańczowe, ale ulitował się nad tymi właśnie miłośnikami czerni nasz wspólnik drogi, który powiedział, że czarne też będzie produkował, więc będą. Jak ktoś będzie chciał inny kolor, to też będzie. Dobra, najważniejsze teraz tak. Co wyróżnia ten zaklejkownik, co ja chciałem, żeby też on mógł robić? To jest taka funkcja podawania zaklejek, żeby dało się tego użyć w rękawiczkach, czyli na przykład zimą. Czyli tutaj generalnie chodzi o to, że jak sobie tą taśmę pociągniemy, albo można to robić tak, że po prostu kciukiem sobie ją przesuwamy, to zaklejka nie wyłazi razem z taśmą, tylko ona się odkleja i wychodzi nam w ten sposób, czyli można sobie to po prostu wziąć paluchami i nakleić. Jak się ma rękawiczki, to też. Zaraz to pokażemy na zbliżeniu. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany takim produktem, to zapraszamy też na sklep www.omnisarma.com. Można to sobie już zamawiać. Jakby nie było, to się zapisać na powiadomienia, dlatego że to się bardzo długo produkuje, mimo że to jest dosyć prosty gabaryt, ale jednak jest czasochłonny, jeśli chodzi o druk. Także przy okazji prawdopodobnie mamy najlepsze ceny zaklejek w tej chwili, także też się nie przejmujcie i dużo różnych kolorów, także powinno się coś tam udać dobrać. Każdy może sobie wybrać takie trzy kolory jak chce. Nie ma żadnych tam obowiązkowych w zestawie. Zapraszam.